Czego oko nie zobaczy, a mózg nie pojmuje, serce nie czuje, a skrypt lekcji nie obejmuje. Schowane między wierszami jak drobniaki w kanapach, coś znacznie większego i dużo cięższego niż lewiatan. Diabeł tkwi w szczegółach i drobnych błędach pomiaru, wycieka na przetartych przegubach wszystkich wymiarów. Cwany staruch czy dobry kumpel, to jest trudne, choć strzelimy sobie rundę, by pogadać dłużej, bo to i złożone i żmudne. Przedzierać się przez światy nie można bowiem na raty, trzeba to zrobić jednym ciągiem, nie oczekując zapłaty. O tej małej planecie stałego deficytu energii czytałem kiedyś w kolorowym atlasie babci materii. To duża gęstość, większa niż w turlakach jej odbytu i odrobiny sprytu wymaga wyczucie delikatnej oscylacji bytów. Ja już się gubię w tych wielkościach, a co dopiero ty. Choć na pewno coś powstanie, gdy się w końcu zderzymy. Ostatni gryzą psy i mi też się to zdarzało przecież, że gryzłem ostatnich albo że gryzłem sam siebie. Sam nie wiem, lecę z wiatrem, kładę łany i mój największy wróg się śmieje, choć zobaczył moją twarz w lustrze któregoś dnia, rozbił jej i został sam.
Ofiary bazyliszka, w końcu przebudźmy chęci, by nie tylko szare były myśli, pigmenty i spójrzmy w górę czasem na jasne gwieździste niebo, by podróże nasze służyły wyższym potrzebom. Ofiary bazyliszka, w końcu przebudźmy chęci, by nie tylko szare były myśli, pigmenty i spójrzmy w górę czasem na jasne gwieździste niebo, by podróże nasze służyły wyższym potrzebom.
Czy my go, czy on nas, w nieskończoności kosmosu płynie wymyślony czas organicznego chaosu, jednolitość między całym bytem planety, odkryte, nieodkryte światy, fałszywe dogmaty, naszym kryptonitem. Wyższe ja chyba zapomnij, Bóg, honor, ojczyzna, iluzje dla baranów, jak niegojąca się blizna, tyle piękna wokół nas, a nic jednak nie dociera, nieszczęście doskwiera, neurotyczny świat umiera, telefonosfera, a on śpi w portfelach, świnia się obżera i co teraz? Kolejna afera, w głowach się nie zmienia, kula zabija tego, co ciągnie za spust, dla fałszywych bóstw, dla zamkniętych ust. Dobro i zło, nielogiczny wymysł małego człowieka, grzech jest po to, by robić hajs na duchowych lekach, spalone mosty przez emocjonalny rzut kością, pomiędzy obłąkaniem a rzeczywistością.
Ofiary bazyliszka, w końcu przebudźmy chęci, by nie tylko szare były myśli, pigmenty i spójrzmy w górę czasem na jasne gwieździste niebo, by podróże nasze służyły wyższym potrzebom. Ofiary bazyliszka, w końcu przebudźmy chęci, by nie tylko szare były myśli, pigmenty i spójrzmy w górę czasem na jasne gwieździste niebo, by podróże nasze służyły wyższym potrzebom. Ofiary bazyliszka, w końcu przebudźmy chęci, by nie tylko szare były myśli, pigmenty i spójrzmy w górę czasem na jasne gwieździste niebo, by podróże nasze służyły wyższym potrzebom. Ofiary bazyliszka, w końcu przebudźmy chęci, by nie tylko szare były myśli, pigmenty i spójrzmy W górę czasem na jasne gwieździste niebo, by podróże nasze służyły wyższym potrzebom.